Witam, tu Aristejo. Przed nami ostatni pojedynek pożyczoną armią. Należy odnotować, że zlekceważyłem twoją siłę, bracie, jak i potęgę twoich sojuszników. Ale wszystko ma swój koniec. Również twoja głupia próba powstrzymania króla Guilforda. Teraz, magu, czas pokazać mojemu młodszemu braciszkowi pełną moc twojej magii. Tanatoris bez słowa staje przed swoją wielką armią. Piękna Kseono, wygląda na to, że nasz wróg zapozna się z bliska z twoimi rogami i kłami. O, ma więcej szału. I many. Pani ognistej krainy Demonis sprowadziła armię rogatych, długozębnych i łuskowatych bestii, aby pomogły Olafowi w potrzebie. Atak piętnaście, obrona osiemnaście, intelekt dwadzieścia. Natomiast tutaj Tanatoris był niegdyś zdolnym i obiecującym elfim czarodziejem, ale w pogoni za ogromną mocą stał się potężnym nekromantą. Podczas wojny nekromantów został zabity przez Sir Oszczepa, <laughs> który poświęcił życie w samobójczym ataku na wieżę nekromanty. Niestety jego ofiara poszła na marne. Tanatoris powstał z martwych, aby zostać dowódcą jednej z armii nieumarłych, księcia małżonka Guilforda. Atak osiem, obrona dwanaście, intelekt trzydzieści dwa, no to tu będzie rzeźnia. A w ogóle to jesteśmy otoczeni. Ale mam smoki, tylko nie umiem czerwonymi w sumie dobrze kierować. O, pamiętam, że gryfy są fajne w takich tutaj sytuacjach, gdyż... Znaczy cerbery. A, a co ja powiedziałem, gryfy? <laughs> Dobrze, no to teraz tak. E, jakie masz czary, skarbie? Płonąca strzała, oleista mgiełka, a Feniks, kula ognia, ofiara. O nie, no portal to już lepiej. Deszcz ognia, arma... No. Hmm. To jest kiepskie, gdyż to działa na istoty żywe. Ale tak prawdę mówiąc, to tu za ciekawie nie jest. Możemy użyć kuli ognia. Ale zaraz, zaraz, może wpierw... E, wpierw może szał, żeby się nie marnował.
A ja go widzę, powiedzmy, że w tym miejscu przywołam dziecię. Mhm. Teraz tak. Kula ognia. Powiedzmy, że tu mało to da. Już troszeczkę lepiej tu. Niech będzie. O, o, pamiętam, ta jednostka jest jakaś potężna. O, o, tu już by coś wyrwała. Mm, ale w sumie wolałbym tu. Bohater przekształca swój szał w rzekę wrzącej lawy i zadaje wszystkim przeciwnikom trzydzieści trzy tam do trzydziestu trzech punktów obrażeń od ognia. Zacząć od tego? Mm, a może będziemy mogli drugi raz uderzyć. Hmm. Może jeszcze przyzwijmy jednostkę. Powiedzmy, że tutaj. Albo tu. Hmm. A gdybym... Też niezłe, tylko że unik może być tu. Ha. Hmm. W Dark Side, jak będę grał, to właśnie docelowo, znaczy się najpierw przejdę oczywiście wampirem, później może orkiem albo demonicą i właśnie wtedy nauczę się w końcu y, tych jednostek, a teraz to po prostu a, zadajmy obrażenia. Dowiedzmy się, jakie to jest skuteczne. Mm, no nie wiem, no całkiem, całkiem. To jest tak, jak to zrobić, żeby... Żeby... Właśnie nie wiem, jak jest z tym sterowaniem. Wyrzuca w wybranym kierunku strumień płomieni, zadając sto do stu czterystu punktów obrażeń od ognia z następującym prawdopodobieństwem podpalenia celu pięćdziesiąt procent. Ale jak się tym kieruje? Aha. Nie, nie, to ja bym musiał chyba na linii wpierw stanąć. To nie, to tym razem jeszcze o. Tak. I tak. Przyznam, że nie umiem smokami sterować, ale kiedyś trzeba się tego nauczyć. Mm, nić życia kradnie energię życiową. Nie, to to nie jest dobre dla mnie. Demoniczne bestie. Demonolog wybiera pole, na które przyzywa oddział demonów stających do walki po jego stronie. Mm. Co? Całkowita wartość współczynnika dowodzenia oddziału czternaście tysięcy sześćset pięć do dwóch tysięcy, nie, do dwudziestu dziewięciu tysięcy dwustu dziesięciu. To jest masakra.
Gdzie to przywołać? Hmm, to jeszcze tutaj dajmy sobie szansę. O. Cerbery tutaj zaatakują. No to... Aha, ja to muszę przywołać przy moich jednostkach. A, ale nie przy demonologu? Ciekawe. Dobra, niech będzie. Mhm. Teraz tak, tu bym się chciał wbić. Chyba że tu bym się chciał wbić, ale nie. Hmm. Jeśli wroga jednostka znajduje się w linii prostej od Cerbera, ten może przeprowadzić szarżę i zaatakować. Zadaje wówczas... A nie, nie, to tego nie chcę. Ale zaraz, zaraz. A, to może są... Są te gorsze Cerbery, no właśnie. Nie, no potrójny atak. Pozwala zaatakować trzy cele jednocześnie. Ale to raczej nie z tego wynika. Dobrze, no to, to może to z automatu. Po prostu uderzę i się dowiemy. Tak, z automatu. Tutaj. W sumie wiem, że powinienem atakować. Znaczy skupić się na jakimś jednym wrogu, ale sami widzicie, że to nie do końca się tak da. A, egzekucja w brutalny sposób zadaje wrog jednostce. No to może być nawet dobre. Jeśli jednostka zostanie całkowicie zniszczona, wszyscy wrogowie tracą na pewien czas jeden punkt inicjatywy. A może tu zaatakują. To i tak nie jest moja armia. Mogę wszystkich potracić. Aha. Tylko nie wiem, czy akurat nie umarli mają jakiś tam wpływ na czy, czy inicjatywa coś dla nich tam ma. No tu się ładnie udało. Mhm. Tutaj. No właśnie, żeby się nie wskrzeszali. Czy tam nie ożywiali. Mhm. Nie. Wybraliśmy sobie cel i będziemy go cały czas, no, niszczyć. Okej. Hmm.
I co, wszyscy są poza zasięgiem? Tylko tu mogę? No dobra, niech będzie. Ale całkiem niezłe obrażenia. Dobrze. Ale to oznacza, że bijemy dalej. Fajnie. No ale teraz już troszeczkę gorzej jest. A w sumie... Hmm. Nie no, rycerzy chyba sobie zostawię na sam koniec. A, szał. Czy to... Hmm. No nie jest najlepiej. Nie jest, to trzeba przyznać, ale... Ale gdybym na przykład tak... O. Niech będzie. Chodzi o to, żeby szału nie marnować. Dobrze, teraz tak. Tutaj... Kula ognia? Mm, ale to ja już bym widział. Tutaj. Świetnie. Eee, tu by można było faktycznie coś, coś, coś zwojować. Aha, tu jest pułapka. To nie. Chyba że... Hmm. Nie, nie, to może łuczników. A ja jeszcze mogę raz zaczarować, tak prawdę mówiąc. A nie, nie, zaraz, zaraz. Mm. Mm. Niech będzie, że tu. Pięknie. Mhm. Tutaj. Aha, i teraz sobie kolcami przeszkodziłem, ale w sumie najbardziej zależy mi na, na swajczeniu tych tutaj jednostek, więc jest fajnie. Tutaj. Tak. Strzelajmy. Mhm. O, mam nowych, nowych demonów. Mm, albo może użyjmy to. Mhm. A co, ja nie dowodzę tą jednostką? Może nie. No trudno. To jest tak, jak się dopiero uczę. O. Pięknie.
To może, może bardziej od tej strony. Aj, to jest pułapka. Ach, wiedziałem, że jest, tylko zapomniałem, no. Dobra, to nie jest problem. My to wygramy. Czyli tak, runka lepszego ataku. Mhm. Bijemy. Okej. Dużo szału znowuż. Sobie pani doskonale radzi, jeśli chodzi o szał. Pewnie mógłbym się wiele od niej nauczyć. Aha, tu jest pułapka. Chciałem się wycofać. Ale tym razem udało mi się błędu nie popełnić. Um, kradnie energię życiową. A czy ja mogę tutaj ukraść? No, zobaczmy. Aha, sojuszniczy, to nie. Nie, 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 nie. Eee, dobra, bijemy to. Się będę przejmował. Aha. No to mi się nie podoba, że sojusznicze obrywają w ten sposób. O, to jest takie trochę nie w porządku. Hmm. A, co to? Nie no, w sumie powinienem od szału zacząć. Powiedzmy, że to. Teraz tak. Co prawda moja formacja oberwie, ale... Ale... Ale oni też oberwą. I tak trzymać. Hmm. Mhm. Tu. Czy tu? Nie, nie, bo e, Cerbery będą tutaj ładnie biły, więc my tutaj uderzymy. Mhm. Pięknie. Tutaj. Czy może się wycofamy? Tutaj czekajmy. O, dobrze. Um, czyli tak, atak. A, tak, dobrze. Czyli niektórymi jednostkami dowodzę, innymi nie. E, atak. Okej.
To sobie zostawimy na koniec. Tu bym chciał uderzyć. Okej. Mhm. Pięknie. Eee, dobra, niech będzie, że... Ale zaraz, zaraz, coś takiego. Bijemy. Ej, bo jeszcze to przegram. Bijemy. Właśnie. Szał. Procentówka. I kula ognia. Tu. I jeszcze raz. Ale za wesoło to to nie wygląda. Mm. Atakujmy. A w sumie mógłbym przywołać nowe jednostki. Mm. Runka. Walczymy. Ale ciężko jest z demonami. Mm. Powiedzmy, że tak. Mhm. To by miało sens. Tylko, że może tak? Bijemy. Jest dobrze. Bałem się uniku. Na szczęście nic takiego nie nastąpiło. Mm, tutaj mamy coś do dokończenia. Mhm. Jeszcze to... A nie, dobrze, już, już padł. Teraz tak, tutaj. Aha. Nie, no to teraz chyba jednak się tutaj skupimy. Mhm. Tylko że muszę przygotować miejsce dla moich jednostek. Mhm. Aha. Aha. Zaczynam kiepsko prząść, jeśli chodzi o jednostki. Dobrze, ale e, to możemy zrobić tak. E, kula. A nie, nie, znowu zapominam, że że szał. Tylko że to, to chyba nie... A nie, zaraz, to są nieumarli.
Hmm. A niech będzie. To działa. Tutaj kula ognia i portal. Powiedzmy, że tutaj. Hmm. Czy może... Nie, musimy pojedyncze grupki niszczyć. Aha. Tak. I tutaj... A można by coś takiego w sumie zrobić, nieprawdaż? Haha. Wow! Ale to było potężne! Widzieliście to? Hmm. To tak, tu są pułapki i to jest problem. O, także małymi kroczkami, żeby coś nie spieprzyć. O! Całe szczęście, bo komputer mógł, sterując tą formacją, w pułapkę wpaść, ale na szczęście nic takiego się nie, nie zdarzyło. Hmm, to. Tu została już tylko jedna formacja. Czyli, czyli, czyli... A, przyzwiemy sobie jeszcze jednostki. Hmm. A tak. Okej. Tutaj atak. pięćdziesiąt jeden. Wow. Może jeszcze sobie coś takiego damy. Hmm. A, niech będzie. Kończymy. <laughs> Pięknie, no ale te straty. Czyli został nam do pokonania już tylko braciszek.